Ósma seria gier Superligi Kobiet, Orlen Superligi Kobiet, a w niej spotkanie M K S Piotrcovii Piotrków Trybunalski ze Startem Elbląg, a więc mecz, proszę Państwa, w którym zmierzą się sąsiedzi w ligowej tabeli. Kamil Kapiński, mówię dobry wieczór i zapraszam na to widowisko, licząc, że obie drużyny zaprezentują fajny, wyrównany poziom. Sygnalizacja gry pasywnej, więc tę akcję trzeba dosyć szybko kończyć. Jest Wołoszyk, jest Macedo, ale proszę bardzo, znalazła na nią sposób Karolina Sarnecka. Przestrzeni na to, żeby się rozpędzić. Tam Trbowić na kole z tymi charakterystycznymi fioletowymi włosami, ależ tutaj znalazły przestrzeń do tego, żeby zdobyć bramkę numer dwa. Mocna, nie zostawiają rywalkom zbyt dużo przestrzeni. Teraz znowu zły rzut Elblążanek, świetne natomiast podanie do kontrataku. No wygląda to idealnie, nie? Z grą ofensywną, mimo że ma super snajperkę w swoim składzie. Szukamy, szukamy sobie przestrzeni do oddania rzutu. Bardzo łatwo to dzisiaj idzie. Zawodniczki trenera Romana Monta. Wołoszyk jest teraz gra po obwodzie i proszę, gol numer pięć. Świerczek z numerem szóstym. Teraz dobre indywidualne wejście, ale też na posterunku Ciąćka. Macedo. Jest zagranie do lewej, do Wołoszyk. Jeszcze raz Macedo. Dobre indywidualne wejście. No i ono. Macedo indywidualnie, Macedo na koło i to jest, proszę Państwa, bramka numer dziesięć. I rzut karny niewykorzystany. Za chwilkę będzie sygnalizacja gry pasywnej. Nie zdążyła tutaj Orlen Superligi Kobiet. Starcia dwóch sąsiadek w ligowej tabeli, czyli Piotrcovii i Startu Elbląg. Tymczasem dobra indywidualna akcja. Szukają sobie miejsca do tego, aby oddać rzut z dobrej pozycji gospodynie. Może teraz Polaszkowa, no to podanie zdecydowanie zbyt czytelne. Czy tam jest pusta bramka? Jeżeli tak, to nie wiem, na co czekała aż tyle zawodniczka drużyny gościń, ale w końcu Parabickaja trafiła do siatki, więc no nie możemy jej tutaj jakoś specjalnie surowo oceniać. Jest bramka numer szesnaście i pytanie, czy zdołają te ostatnie sekundy Piotrkowianki wykorzystać na dobry rzut Polaszkowa. Jednak nad poprzeczką. Świetna, ciekawa, interesująca, dynamiczna pierwsza połowa tego meczu za nami. Już starają się przyspieszyć, przeciągnęły ten rzut zawodniczki. Jest z numerem dwudziestym czwartym tutaj rozpoczynająca tę akcję Karolina Mokrzka. Ostatecznie piłka rozrzucona do prawej strony.
Jest zagranie na koło i mamy bramkę numer osiemnaście. Teraz ten rzut bez żadnych problemów zatrzymany przez grającą z numerem osiemnastym Małgosię Ciąćkę. No i pędzimy w drugą stronę. Dobrze związała dwie rywalki Tarczyluk, dograła tę piłkę na skrzydło, ale też Parabicka ja miała problemy z tym. Ale też świetnie, czujnie w defensywie gospodynie rusza Świerczek, zostawia tę piłkę Gadzinie, a ona chyba tylko sama wie, jakim cudem nie wykorzystała tak znakomitej akcji. Waga. Zbierają odpowiedniego tempa gospodynie, no i ostatecznie kończy to Waga. Teraz w końcu trafia Paulina Stapurewicz. Rzuty z siódmego metra i znowu to ostatecznie tak się nie stało. Gol numer dwadzieścia osiem, ale to już nie zmieni nam wyniku. Za duża jest przewaga Piotrkowianek, a teraz zwycięstwo pieczętuje tym rzutem po świetnym zejściu z lewego skrzydła na koło Oliwia Szczepanek. No i tutaj, proszę Państwa, Karolina Sarnecka, co nie jest jakimś wielkim zaskoczeniem. Kamil Gapiński, dziękuję Państwu bardzo gorąco, życzę przyjemnego, spokojnego wieczoru i udanego weekendu. Do usłyszenia.